Ośrodek leczniczo-rehabilitacyjny Eden zlokalizowany jest w uroczej, spokojnej części Ciechocinka, w miejscu wręcz idealnym do rehabilitacji i wypoczynku. Oaza zieleni wokół obiektu, kwiaty, alejki, własna tężnia usytuowana wśród drzew, to wszystko sprawia, że goście tu przebywający w pełni akceptują nazwę ośrodka Eden. Rzeczywiście można poczuć się jak w raju. Ośrodek posiada status niepublicznego zakładu opieki zdrowotnej oraz wpis do rejestru uprawniający do prowadzenia turnusów rehabilitacyjnych. Misją Edenu jest zdrowie i wypoczynek. Dlatego, aby móc łączyć zabiegi lecznicze z relaksem, przygotował nowoczesną bazę zabiegową i hotelową, a wysoko wykwalifikowany personel medyczny i obsługa dba, by misję tę realizować. Cały obiekt jest przyjazny dla osób niepełnosprawnych. Ośrodek zaprasza do korzystania z usług lecznictwa uzdrowiskowego, pobytów sanatoryjnych, indywidualnych pobytów z leczeniem.
Dodatkową ofertą Edenu są profilaktyczne programy zdrowotne z elementami spa and wellness, w tym odnowy biologicznej dla seniorów, dla osób odchudzających się, antystresowe. Z całą pewnością realizacji takiego celu służy między innymi grota solna czy siłownia. Ośrodek dysponuje stoma miejscami noclegowymi w pokojach jedno- i dwuosobowych o zwykłym i podwyższonym standardzie. Wszystkie posiadają pełen węzeł sanitarny, media elektroniczne, w tym internet bezprzewodowy. Jadalnia serwuje wyśmienite jedzenie, a jeśli jest taka potrzeba, różne rodzaje diety. Wieczorem natomiast, kiedy nadchodzi czas wypoczynku, kawiarnia zaprasza w swoje podwoje, gdzie patrząc poprzez przeszklone szyby, wciąż obcujemy z przepiękną przyrodą otaczającą obiekt. Zatem jeśli do raju, to ośrodek leczniczo-rehabilitacyjny Eden zaprasza.